Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym z cyklu programów Poznajmy się. Dziś w naszym studiu jest hucznie jak w ulu, jako że Ula jest dziś w naszym studiu, pani Urszula Holek. To persona, która była wśród tych zacnych kandydatów do tytułu seniora roku 2022 roku, nominowana przez swoją grupę z klubu Przystani. Gdzie ta przystań się znajduje?
Ta przystań znajduje się na ulicy Piastowskiej 86.
Aha, i z tej przystani wyruszacie w różne rejsy.
Tak, wyruszamy w różne rejsy, można powiedzieć, chodzimy na kijki, jeździmy na basen, chodzimy na gimnastykę do szkoły numer 36.
O, to macie bardzo różne miejsca, w których bywacie, jednym słowem.
Tak, tak, bywamy różnie.
A w te kijki ostatnio to którędy? Jakie trasy podejmujecie?
To była trasa klub, trasa przez Stare Bielsko, znaczy to jest dzielnica Stare Bielsko, Wał Szwedzki i wczoraj to nawet byliśmy na Trzech Lipkach.
Tak, tak. O proszę, nie, że jedna lipka wam nie wystarczy, na trzech musieliście być.
Nie, tak.
Okej, dobra, to są bardzo długie trasy tak naprawdę.
No takie 45-minutowe do godziny.
To ile kilometrów przechodzicie dziennie?
No to no z tymi kilometrami to nie liczyłam, nie wiem.
O, rany.
Ale jest sporo tego.
No to super, super. No, zdecydowanie aktywny senior.
I tak, jesteśmy aktywni.
No to jak to jest być aktywnym seniorem?
No aktywnym seniorem to jest tak, że po prostu robimy wszystko, aby po prostu być aktywnym. W tym sensie, że dbamy o swoje zdrowie, tak, że po prostu no, robimy wszystko, aby po prostu czuć się młodym, bo jesteśmy wcześniej urodzeni, jak to się mówi.
Mhm. Nomen omen. Kondycję. Tak. No jasne, ale ta... No coś w tym jest, coś w tym jest. Ktoś mówił, że to są stypendyści ZUS-u.
Tak, tak.
Ale jeżeli chodzi o kwestie związane z tą aktywnością, to w grupie raźniej.
Raźniej, zgadza się.
No właśnie, jak to jest? Ten fenomen grupy jest bardzo istotny, że się wspieracie nawzajem, spotykacie.
Tak, spotykamy się, mamy różne zajęcia w klubie, mamy super pani opiekunki, które po prostu dają z siebie wszystko, aby nam po prostu pomóc i po prostu organizują nam różne zajęcia manualne, śpiew, taniec no i różne zagadki, różne quizy i po prostu jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
Ale co tam się dzieje? Manualnie to znaczy co robicie? Bo manualnie to jest, można się przywitać, manualnie nie.
Nie, robótki na przykład.
O, proszę bardzo.
Teraz będziemy robić pewnie bombki na choinkę metodą decoupage, różne te Mikołajki.
Mhm. To wszystkie rzeczy robicie sami.
Wszyscy robimy sami, tak.
A coś na przykład robicie też, nie wiem, z drewnem?
To też jest pan, który przychodzi do nas i robimy w glinie z kolei.
W glinie. O, proszę bardzo.
Glinie, tak.
O, to ciekawe.
Tam później on to wypala, my to malujemy.
Mhm. Czyli się dzieje. Dzieje się.
Dzieje się dużo.
No a przyjaźnie? Znajomości, koleżanki, koledzy?
No przyjaźnie w klubie są super, bo jedna drugą lubi, jedna drugiej pomaga, jedna drugiej przekazuje wiadomości, które tam po prostu jedna wie, druga nie wie i tak się po prostu uzupełniamy.
Mhm. Mhm. A można sobie skakać z różnych zajęć, na przykład wybrać sobie, o, mnie interesuje lepienie w glinie i chodzenie.
No też jest tak, bo nie wszyscy po prostu.
No dobra, to Ula uczestniczy w jakich zajęciach?
Ja na przykład uczestniczę w tych manualnych, w śpiewie oczywiście i też należy jeszcze do Teatru Grodzkiego.
Mhm. O! Tada! Chciałem to wyciągnąć trochę później, ale wyszło wcześniej. To w Teatrze Grodzkim co tam gracie ostatnimi czasy?
Teraz gramy taką scenę Podróż daleka.
Mhm.
Czyli tam się zbieramy w danym, jedziemy autobusem, autobus się psuje, my po prostu wkraczamy do restauracji, czyli do takiego pubu i oczywiście mamy tam panią kelnerkę, która po prostu nas gości. Oczywiście też jest zła na nas, bo nie zamawiamy nic bardzo, bo każdy tam nie ma pieniędzy i stoimy, a ona mówi, no to tu jest nie klub dyskusyjny, tylko oczywiście mój bar.
Mhm. Mhm. Aha, rozumiem. A Ula gra kogo?
A ja gram babcię Ulę.
Nie. Serio?
Tak.
Ale nie, że siebie.
<laughs> Nie.
Okej, dobra, dobra, dobra.
No to są takie po prostu różne kwestie mamy. Każdy ma swoją rolę.
Mhm, mhm, jasne, jasne. No a jeżeli chodzi o występy, w najbliższym czasie gdzieś macie jakiś plan?
Tak, mamy występ 12 grudnia, nie, 11, przepraszam, bo zmienili datę.
Tada.
Występujemy w Teatrze Grodzkim.
Mhm, mhm. 11 grudnia.
Tak, 11 grudnia.
Mhm. Okej, okej, okej. A jakieś próby?
No mamy tam dwie, mamy próby, tak.
Próby jakieś? Tak? Kiedy będzie próba jakaś?
Wczoraj żeśmy mieli też próbę
Ach, przegapiliśmy.
i po prostu wczoraj była taka już próba ze wszystkimi uczestnikami, tak.
Prawie, prawie generalna. A będzie jeszcze taka próba, że będziecie po prostu poubierani tak, jak macie być poubierani, wszystko będzie tak, jak ma być?
No jeszcze tak. Znaczy się to właściwie już będzie w tym dniu, w którym będziemy występować, tak.
A, czyli tuż przed, okej.
No ale już tam zbieramy rekwizyty, jak nasze walizki, torby.
A to jest takie trochę ćwiczenie pamięci też, nie? Że tam kwestie, coś...
Tak, tak. No musimy się nauczyć na pamięć.
Mhm. A były jakieś tam historie takie ze stresem? O, zapomniałem kwestii na przykład, Boże.
No to już własnymi słowami trzeba później powiedzieć.
A, okej, dobra, dobra. A macie tam takiego Podpowiadacza?
No właściwie to mamy takie dwie Krysie, które nas naprowadzają, które po prostu z nami biorą z nami udział i one właściwie rozpisują te role.
Suflera? Aha, okej. No to Krysie.
Tak, super są obydwie, jedna i druga.
Okej.
Jedna gra na, nie wiem, można nazywać pianino, czy jak to się mówi, a druga to z kolei wszystko wypisuje, całe role.
Mhm.
I po prostu mobilizuje do tego, żeby się nauczyć na pamięć.
Super, super.
Żeby nasza głowa jeszcze pracowała.
Mhm, jasne. Jakbyśmy mieli zachęcić tych człowieków, którzy są w domu, tych, którzy właściwie nie korzystają z tego wszystkiego, co wokół, nie chodzą na takie zajęcia, to jakbyśmy ich mogli zachęcić, żeby wyszli, ruszyli się, bo ej, ludzie, przecież siedzenie w fotelu to jest bez sensu, jest tyle rzeczy do zrobienia jeszcze.
No bo są ludzie, którzy... Zgadza się. No są ludzie po prostu, co im nie zależy na tym, żeby po prostu być między ludźmi.
Ale spoko, my teraz do nich mówimy i oni są tam, w środku, w tym okienku. To co by im Ula powiedziała?
I ja bym im powiedziała, że naprawdę warto uczestniczyć w takich zajęciach w klubie. Naprawdę są mili ludzie, nikt nikogo nie stresuje, nie bije. Jak to się mówi, każdy porozmawia, każdy opowiada swoje życie i po prostu wymienia się doświadczeniami.
Super, super. W naszym studiu dziś gościem była pani Ula Hola i zaprasza Was do skorzystania z ofert różnych klubów, nie tylko tego swojego, czyli Przystani z Piastowskiej 68, 86, pardon, no już zapomniałem, muszę poćwiczyć pamięć.
86?
Także Pani Ulu, dziękujemy Pani za przybycie do studia i myślę, że może się znowu spotkamy kiedyś przy tej okazji, przy jakiejś następnej opowieści, bo muszę powiedzieć Państwu, że Pani Ula jest bohaterem już naszego reportażu z chodzenia z kijkami i uczestniczyła też w innym filmie, który dotyczył ćwiczeń.
Tak jest.
Ale o tym potem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Do zobaczenia.